Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj karkówka z kapustą i papryką w sosie śmietanowo-musztardowym. Kolejne danie tak zwane z jednej patelni. Jak zwykle robi się je bardzo szybko i bardzo prosto i jest bardzo smaczne, a przy tym sycące. Przepis i składniki podaję na w w w kropka skutecznie kropka t v, gdzie serdecznie zapraszam. A teraz pokażę, jak przyrządzić karkóweczkę w warzywach. Najpierw zacznę od warzyw. Umyta i pokrojona w połówki papryka czerwona pozbawiona gniazdek nasiennych. Kroję taką niezbyt drobną kostkę. Papryka pokrojona. Kroję połówkę cebuli. Również kostkę taką niezbyt drobną. Cebula nie musi być zbyt drobno pokrojona, ale też żeby to nie były <laughs> zbyt wielkie kawałki. Cebulkę do pojemniczka. I teraz zajmę się siekaniem kapusty pekińskiej. Do tego dania dobrze nadawałaby się również kapusta włoska, z tym, że ona byłaby, byłaby taka bardziej y, twarda i y, gorzka w smaku. Kapusta pekińska jest bardzo delikatna i szybko się gotuje. Ja tu mam sporą główkę tej kapusty. Przekroję ją na pół i wykorzystam te twardsze części, czyli te od korzenia, bo te z górnej części wykorzystam później do sałatki. Wykorzystam dokładnie tę część. Podobnie postąpię z drugą połówką kapusty. Zajmuję się tą częścią, która mnie interesuje. Kroję ją na cztery części, tak żeby już potem łatwiej było siekać. No i ścinam na takie dość solidne kawałki, żeby je było widać i czuć w potrawie. Już końcówka kapusty ma takie grubsze kawałki. Tych nie chcę, więc tą część to odrzucam i kroję ostatnią część kapusty. I zajmę się przygotowaniem mięsa. Na takie cieniutkie talarki. Jeżeli widzę gdzieś nieciekawy kawałek tłuszczu, to go oczywiście wykrawam. I nie powinny być za duże, ale też nie mogą być zbyt małe. Każdy plasterek jeszcze tak ukośnie przekrawam na pół i takie kawałki, tak jak tutaj widać, będą idealne. Ale to oczywiście według uznania, jak kto lubi. Może być równie dobrze kostka taka typowa gulaszowa. Tu z tych kawałków jest tu mniej więcej pół kilo mięsa. Teraz solę. Dość obficie, bo mięso pochłonie sól. Łyżeczki, niecałe nawet octu ryżowego.
Łyżeczka.
ciemnego sosu sojowego. Ja dodaję jeszcze przyprawę meksykańską, bo chcę, żeby karkówka była pikantna, ale to już według uznania. W zasadzie to mięso dość obficie posypuję tą przyprawą. Mięso przyprawiamy po prostu według uznania. Ja pokazuję, jak ja przyprawiam mój wariant. I dodaję odrobinę pikantnego keczupu, żeby jeszcze zakwasić to mięso. Dokładnie mieszam i odstawiam na pół godziny do lodówki do zamarynowania. Za pół godziny wracam. Rozgrzewam mocno patelnię z pokrywką, żeby na tym, żeby była dość yy, mocno rozgrzana. W tym czasie obieram ząbek czosnku. Rozgrzewam na gazie łyżkę, żeby łatwiej było mi nabrać tłuszcz. Biorę smalec dlatego, że na smalcu karkówka lepiej mi się zrumieni. Użyć na przykład oliwę z oliwek. Rozpuszczam smalec na patelni i do takiego jeszcze nie całkiem stopionego przeciskam przez praskę ząbek czosnku. Kiedy smalec mi się całkowicie roztopi, czosnek zdąży uwolnić yy, swoje aromaty, zacznę dodawać mięso. Muszę uważać, żeby czosnek się nie spalił, bo wówczas zamiast aromatu będzie nieciekawa goryczka. Przekładam przygotowane wcześniej mięso i na bardzo dużym, ale naprawdę bardzo dużym ogniu podsmażam mięso. Teraz na maksymalnie największym gazie przez trzy minuty trzymam mięso z jednej strony. Po tym czasie obrócę je na drugą i skarmelizuję z drugiej strony. Po trzech minutach obracam mięso w ten sposób, żeby, tak jak kotlety, żeby znalazło się drugą stroną do tłuszczu i przypiekam z drugiej strony. Zależy mi na tym, żeby każdy kawałek był dobrze obrócony, więc te, których się nie udało obrócić, obracam, obracam pojedynczo. Widać, że mięso puściło już sok i w tym soku, a właściwie już teraz sosiku, będzie się jeszcze trochę na cały czas w tym dużym ogniu prużyło. Po dwóch minutach dodam cebulę. Mięsko już gotowe, możemy dodać cebulkę. No już. Wytrzep tak do końca. Super, pojemniczek opróżniony. Mieszam cebulkę z mięsem. I tak pod przykryciem zostawiam na dwadzieścia minut. Tym razem na najmniejszym ogniu. Sprawdziłam mięso po mniej więcej piętnastu minutach. Moje jest już bardzo mięciutkie. Dlatego już na tym etapie nie czekam do dwudziestu, do upływu dwudziestu minut i na tym etapie dodaję paprykę.
Dokładnie mieszam ją w sosie i zostawiam tym razem na dziesięć minut. Pod koniec tego czasu dodam kapustkę. Jest jej sporo, no ale ona oczywiście pod wpływem temperatury jeszcze siądzie. Rozprowadzam ją równomiernie na powierzchni patelni i posypuję z wierzchu solą. Dość obficie, no ale oczywiście trzeba uważać, żeby nie przesolić. Dodam też odrobinę pieprzu i ziół. Mieszanka smaków oczywiście dowolna. Ja dodałam przyprawę włoską. Przykrywam i tak bez mieszania zostawiam na dziesięć minut. W tym czasie kapusta uparuje się od spodu, od sosu mięsnego, nabierze fajnego aromatu. Trochę zwiotczeje, skurczy się pod wpływem temperatury i po tych dziesięciu do piętnastu minutach będzie gotowa, żeby ją przemieszać z pozostałą częścią dania. Po piętnastu minutach widać, że kapusta nieco siadła. Czas ją teraz przemieszać z sosem. Do szklanki wlewam sto mililitrów śmietany osiemnaście procent, może być też dwanaście procent. Śmietana gęsta, słodka, taka do sosów lub zup. Dodaję pół łyżeczki sosu sojowego, kilka kropli tabasco. Dokładnie mieszam. Śmietana jest gęstsza niż się spodziewałam, więc przeleję ją. Do tak przygotowanej śmietany dodaję dwie naprawdę czubate łyżeczki mąki i dokładnie mieszam ze śmietaną, tak żeby nie było grudek. No i teraz bardzo ostrożnie przekładam przygotowaną śmietanę do sosu. Doprowadzam do zagotowania i potrawa gotowa. Gęsty śmietanowy sos z karkówką i warzywami, idealny do ryżu, kaszy kuskus, zwykłej kaszy, z pieczywem. Smacznego!